Cześć, siema, witajcie na kanale Zagranica Vlog. Dzisiaj Was zabiorę do DM niemieckiego. Zobaczymy sobie, jakie są ceny i jakie można produkty tutaj znaleźć w niemieckim DM. No to co, my musimy się przenieść do miasteczka, bo tutaj u nas nie ma. Taka ciekawostka u nas w bloku, jak ktoś chce coś oddać, to zostawia tutaj. Jak komuś potrzebne, to sobie zabiera. To jest to, co Wam mówiłam wcześniej. Sąsiedzi wystawiają, można brać. Oj. No i dojechaliśmy do naszej galerii w miasteczku. Galeria wygląda tak, że jest jeden duży sklep, tu jest Rewe, jest Deichmann, jest Taco, jest kebab, DM i tyle. I generalnie to w naszym landzie tak wyglądają galerie. Niemcy są dość dużym państwem i w każdym landzie to wygląda inaczej. No u nas tak wygląda to. Pamiętajmy, jesteśmy nad morzem i to jest Meklemburgia, Pomorze Przednie. To jest ten land. No to idziemy poszaleć. Nie śmiejcie się, proszę. Proszę się nie śmiać. Teraz są nowości z perfum. To są takie perfumki po 7,95, 7,95.
O, te, co mi się najbardziej podobają, to ich nie ma. To są te ostatnie. To ich nie ma. Tutaj Martyna coś próbuje grzebać w perfumach.
Już sobie wypatrzyłam.
No.
Bardzo ładnie pachną. Zobaczymy, jak się będą trzymać.
Pokaż, daj niuchnąć. Aha, to są twój zapach, tak dokładnie.
Mój zapach, nie?
No.
Totalnie mój zapach.
A po ile one są?
Niecałe 10 euro.
No i super.
40 ml. I z tego, co testowałam na ręce, bo raz sobie psiknęłam testerem, to się nawet utrzymało.
No, za to nie polecam tych perfum, bo one się w ogóle nie trzymają.
Tak.
Bruno Banani. Fajne mają zapachy, ale kompletnie się nie trzymają. Ja ostatnio Bugatti.
One fajne, ładne.
Bugatti. Wszystkie miałam. Tu są męskie. Bardzo ładnie się trzymają i są spoko. Ale
Wow.
jakoś w ogóle nie czuję zapachu. Pokaż to twój. Nie czuję zapachu w ogóle. Nie wiem czemu.
Jak to?
No w ogóle. To, czyli nie dla mnie. A czarne? Mamy też czarne.
O nie.
Nie.
Mają coś w sobie, ale...
O nie. A te różowe?
Proszę Państwa, jesteśmy profesjonalnymi testerami i psikamy po rączce zamiast po papierkach.
Te.
Ale zawsze inaczej to działa ze skórą, a inaczej z papierkiem, dlatego warto sobie też na skórę napsikać.
Ja nie wiem czemu, ale mi na skórze nie trzymają się perfumy.
O!
O, już czuję. Takie słodkie.
Bardzo.
Oj, to nie.
Niebieskie. Te?
Tak. Jest też żel do kąpieli i jak coś, to polecam takie. One są fajne. Jezus, ja jak stoję na perfumach, to ja mogę tu stać cały dzień. No sorry, wiem, zanudzam, dobra. Przesuwamy się dalej, okej.
W Niemczech nie ma takich firm jak Lovely Vibo. Jest to tylko w Polsce. Paese. Nie wiem, czy to dobrze mówię, ale nieważne. Jak powiedziałam, tak będzie. Eveline i Inglot troszkę się przewijają, ale dalej jest tego mało.
Ja bym chciała tylko dodać, że przepraszam, że ostatnio moją ulubioną marką, którą miałam w Polsce, było Pierre René i świetna kredka do oczu, świetny eyeliner, który mi nie schodził praktycznie od razu, bo jest wodoodporny. Wiecie co? Załamałam się, bo nie ma tutaj tego.
No. Ale Catrice jest dużo.
Jest Catrice'a i dopiero jest w fazie testowania, także tusz do rzęs ma spoko. Zobaczymy, jak będzie zresztą.
To jest taka ni droga, ni tania firma, taka sama. Kurczę, nie uwierzycie, co się wydarzyło. <laughs> Testujemy nowe po 4,95. Nowe matowe pomadki do ust. Martyna mówi wklepuj, no to wklepałam wszędzie, tylko nie w usta.
To trzeba z precyzją.
No to było z precyzją. Ale chyba się trzyma. To już jest zmazane.
Tak, to jest, moi drodzy Państwo, <laughs> rozmazane w panice.
Z Manhattana tutaj są nowości. Tusz, lakier. Niedługo u nas się to pewnie pojawi. Ale wiecie, co wam powiem? Że bardzo mi się to podoba, ależ to bardzo. Wszędzie są próbki, nie są rozwalone kosmetyki. Wszędzie do każdego kosmetyku mamy próbki. Te, co kupujemy, są w całości. Bardzo dużo jest testerów. O, i mówiłam Wam o żelach do mycia. I ten niebieski jest naprawdę super. On jest naprawdę super, bardzo ładnie pachnie. Jesteśmy na pastach do zębów i bardzo mi się podoba, że te bez opakowań są naprawdę w przystępnej cenie. Euro 65, euro 10, 95 centów, 85. To jest super. Zawsze kupuję te bez opakowań, bo na co mi opakowanie, żeby wyrzucić?
A ja Wam chciałam pokazać, my kupujemy ostatnio takie maski. Takie maski i odżywki. I one nam się świetnie sprawdzają. Tutaj taka woda z kranu jest trochę dziwna. Że tak powiem, wysusza nam strasznie włosy i skórę. Ja tu mieszkam 2,5 roku i nie mogę się jeszcze do tego przyzwyczaić, więc coś z wodą jest nie tak.
No, to prawda. Ja nigdy nie miałam suchej skóry. Nie potrzebowałam nigdy balsamów ani nic. A tutaj mam tak przesuszone nogi, że to jest dramat.
No, to jest tak, to jest wieczny nasz problem tutaj. To jest drugi dział, który jest moim ulubionym. Zobaczymy, czy mamy jakieś płyny, nowości, ale chyba nie. Po 2,55 Lenorki. Nie będę tego przeliczała na złotówki, bo to proste jest. Ale nie uwierzycie. <clears throat> To jest proszek. To jest proszek do prania w listkach. I ja już jeden mam. Używam i dobrze nam się sprawdza. On jest prawie po 4 euro. Ale szykując się już na wyjazd, to im mniej miejsca zajmuje, tym super. No bo nie będę brała takiego kartonu, przypuśćmy. Bo gdzie taki karton? A no nie, no. Ale też widzę, że jest tutaj druga firma.
To sama firma.
Ty, ta sama firma. Tylko chyba inne zapachy, no nie?
Tu masz 28 waschen.
Prań, a tu 30.
A ja nie wiem, co to jest blatter.
Listków.
No. Tu 30. Ale te są chyba większe.
Większe, no.
One są większe, patrz.
No tak, większe.
No.
Dobra, biorę jedno takie, jedno takie. I to się do kamperka fajnie zmieści.
I odplamię.
No. O, nawet można zapach. Tutaj masz zapach, Martyna? Bądź testerem. Musisz to potrzeć.
O!
Wow.
No.
Bardzo ładnie pachną. Bardzo ładnie. No to co, bierzemy, to jedzie z nami. No i tutaj mamy Perwoll po 6,75. Perwoll, Persil.
Ariel, Lenor. No to przeliczycie sobie, czy to podobne ceny. Wydaje mi się, że mega podobne ceny niż w Polsce, jak w Polsce. No i proszki mamy. A pokażę Wam jeszcze taką ciekawostkę. Jest cała szafa tutaj leków, ale to wszystko jest ziołowe, naturalne. A wyszłyśmy z galerii. Myśmy się bawiły super.
Świetnie.
Robimy testa teraz chipsów. Martyna kupiła.
To jest popcorn. Ja jestem jesieniarą. To jest pumpkin spice latte, moi drodzy. Więc
Czyli dyniowe.
dyniowy, tak.
Dyniowy popcorn.
O Jezus. O Jezus, uwielbiam, uwielbiam, moi drodzy, uwielbiam. Jesień to jest moja pora roku.
Popcorn dyniowy. Słucham. Ekspertki.
Uwielbiam, kocham, po prostu. Jesień to jest moja pora roku.
Babko, ja wiem, że tam auta jadą.
Jesień to jest moja pora roku. Uwielbiam wszystko co dyniowe, pumpkin spice latte, cynamon. Tak. 10 na 10.
I naprawdę pokażemy Wam, że to jest popcorn. Ha! U nas pewnie też jest. Spoko. No. Ciekawe doznanie. Naprawdę dobry.
W skali od 1 do 10?
10.
Dycha, nie? Bardzo pycha. Kupię ponownie, na pewno.
No. To kończymy tego vloga. Ja Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną, że subskrybujecie. Dziękuję wszystkim nowym subskrybentom i tym stałym mega, mega, mega dziękuję, że jeszcze nie odtegowaliście. No wiecie.
<laughs> Ja się z filmu na film uczę coraz to nowszego nagrywania, coraz to lepszego, lepszej obróbki. Wiem, że nie zawsze mi to wychodzi jakoś super ekstra, ale staram się. Teraz przeszłam na nowy program do obróbki filmów. <clears throat> No. Tak wiem, ciężko mi to idzie, ale no z filmu na film będzie coraz lepiej. Także dziękuję za dziś i widzimy się w następnym filmiku. I bardzo proszę o lajki i o subskrypcję. Jak ktoś ogląda, a nie subskrybuje, to trzeba. No i dziękuję Martynie za to, że wystąpiła w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że będzie chciała ze mną nagrywać częściej.
No.